Cześć moi drodzy, witam w kolejnym, no i niestety ostatnim odcinku z gry Battlefield Bad Company 2.
Я слушал разведсводки, они говорят, что весь этот шум устроил десятки.
Teraz jesteśmy na samolocie.
Я не думаю, что на такое способен.
W samolocie znaczy. Wow, i musimy tego ciula rozwalić, z tego co rozumiem. Wow.
Strzelaj! Strzelaj!
Wow, wow, wow.
Bogu dzięki. Broń.
Troszeczkę oberwałem. No właśnie, zobaczcie, nie mamy amunicji w ogóle. Tutaj chyba jest jakiś magazynek, wejdźmy tutaj. Możemy sobie załadować. Okej, świetnie. Jeszcze raz może. A już nie mogę, okej. Fajna spluwka z tłumikiem.
Kurde, trzymacie nisko
Я слушал разведсводки.
Wiele kontaktów! Rozwalić ich!
Naprawdę bardzo fajna broń. Ma tłumik i niezłą nawet rozróbę robi, jest taka szybkostrzałowa. Wow. Nie tędy, tędy chyba. Nie, tędy też nie, chwila. O nie, tędy, okej, może i być tędy. Pięknie. Co tu jest? Ty, może to jest ta broń skalarna, zobaczcie.
Tylko Bóg mógłby tu coś zaradzić. Albo duża ilość C4. Tak, trzeba by go rozpierzyć na kawałki. Pamiętasz rozkład kokpitu? Tak, wszystko mam tutaj. Zero stresu. Dobra, pilotował który samolot? Okej. Później będziemy się martwić. Jazda.
Spoko. Właśnie, wszystkich rozwalą, ale jak tu pilotować ten samolot, co nie?
Dobra, dość tych zastranek skradanek. Gotowe. Ruszamy.
O, mamy jakąś inną spluwkę. Co to jest?
Są za tymi drzwiami.
Sforsujemy je, ty idziesz przodem.
Kiedy pokaże się dym, ostrzelać ich.
Dobra. Joj, co to jest? Fajna ta broń. Joj, ale ja tu nic nie widzę.
Na ziemię! Na ziemię!
Naprawdę niezła ta spluwka jest.
Ale kurwa, tu nie ma gdzie się schować.
Zobaczcie, jaką ona rozróbę robi. Jakbym granatami rzucał normalnie, tak bez przerwy.
Przyciśnij ich!
Niezła, niezła rzecz, naprawdę. Ale nie powiem, że jest łatwo tutaj.
Rozpaliłeś go! Tam jest! Kokpit!
Już amunicji nie mam w zasadzie.
Ja pierdolę! Ściany szlag trafił!
No. To akurat prawda, że ścian nie ma. Oj, oj, czemu tutaj nie ma załogi w ogóle?
Gdzie u diabła jest Kirylenko?
A no, po drugie tutaj ten Kirylenko cały też jest.
Kilometr od Teksasu i szybko się zbliżamy. Sierżancie, nie ma czasu.
Panowie, związek chemiczny, który mi przekazaliście, ochroni nas przed skutkami wybuchu. I za to jestem wam niezmiernie wdzięczny. Miłego oglądania.
To, że nie mogliśmy wejść do zbrojowni, nie jest do końca prawdą, co?
Cóż, nie, ale...
A, pies to jego. Na emeryturze i tak bym się tylko nudził.
Spóźniliście się. Jesteśmy już prawie w punkcie zero.
Nie sądzę. Do roboty.
Co? Co robisz?
Cofnąć się, chłopcy. Ej, czas na pokaz.
Wow. No to trzeba to strzelać?
Łapcie się czego!
Wow. Co się stało?
Zbierajmy się stąd! To kurestwo spada!
Gdzie jest Kirylenko?
Go, go, go!
Spadochronę mamy.
Okej. Kirylenko nam zabrał spadochron, z tego co rozumiem. No na końcu musi coś być ciekawego, naprawdę. Joj. Który to Kirylenko? Ten w czarnym chyba, ale nie trafię za Chiny. Dobra, chyba po nim. A teraz spadochron musi mi dać. Boże święty, co za misja, ale wymyślili. No dawaj ten spadochron.
Wreszcie Teksas! Nie ma jak w domu!
Dobra, dobra. Wcześniej czy później musiałem wpaść w wizytę. Jasne. Co teraz zrobimy? Sierżancie, nic pan nie mówi.
Powinieneś chyba spytać Marlowa. Dzięki niemu jestem oficjalnie emerytem.
Ekstra się sprawiłeś, Marlo.
Ja? Daj spokój, Smyca, to niby co?
Nie wiem, było w porządku, ale prawda jest taka, że te całe specoddziały to jednak nie mój styl.
Dobra, pora się zabawić. Znam lokal, który spodoba się wam jak jasna cholera. Jest tam taka jedna cizia, ma na imię Chantal, potrafi... Oddział! Baczność!
Panowie? Sir. Spocznij. Rząd Stanów Zjednoczonych szczerze wam dziękuję. Cóż, cholernie przykro mi to powiedzieć, ale będziecie musieli pójść ze mną.
Dlaczego, sir?
Rosjanie zaatakowali.
A nie, sir, to nie oni. To my. Właśnie wysadziliśmy tę ich super broń. To znaczy, inwazja odwołana.
Nie tutaj. Oni idą przez Alaskę.
Przez Alaskę?
Są w życiu takie chwile, gdy lepiej nie mieć racji.
Okej. <laughs> Dobrze, moi drodzy, widzę, że gra Battlefield Bad Company 2 można ją zaliczyć za taką, którą przeszliśmy i moje zdanie na temat tej gry jest naprawdę bardzo, bardzo świetne. Po prostu na samym początku, gdy dowiedziałem się, moi drodzy, że ta gra jest w polskim dubbingu, się troszeczkę, że tak powiem, przestraszyłem, dlatego że no nie wyobrażałem sobie gry wojennej, no wiecie, gry takiego typu po prostu, Że mamy w ręku spluwę i sobie biegamy i zabijamy. Nie wyobrażałem sobie, że po prostu ona może być w polskiej wersji językowej. Po prostu tego się naprawdę obawiałem. Jednak naprawdę muszę stwierdzić, że polski dubbing tutaj jest według mnie zrobiony na najwyższym poziomie, naprawdę bardzo świetnym. Jest naprawdę on bardzo, bardzo dobry i naprawdę można się przez to wszystko wczuć, jakbyśmy byli na prawdziwej wojnie. Czyli po pierwsze, duży plus do dubbingu polskiego, gdyż jest on naprawdę bardzo, bardzo świetny. Drugim plusem według mnie jest to, że ta gra ma taki swój klimat. Nie wiem dlaczego, ale ja grając w tą grę poczułem się w niektórych sytuacjach, jakbym naprawdę brał udział w jakiejś wojnie. Jest tutaj taki bardzo fajny, ciekawy klimat, po prostu taki bardzo przyjacielski z naszymi tutaj kompanami z oddziału. Wiecie, tak można się jakby naprawdę wczuć w to, naprawdę, to jest... Może jak oglądacie, to wiecie, nie możecie tego tak zaznać, jednak gdy gra się na osobności, to naprawdę jest to bardzo, bardzo zauważalne. Czyli to jest ten taki duży kolejny punkt dla tej gry, dlatego że po prostu można się poczuć jak na prawdziwej wojnie. Przyznam, że na samym początku też grając w Battlefielda nie mogłem się przyzwyczaić do strzelania, dlatego że ja przeważnie grywałem w Call of Duty tylko, a tutaj jest troszeczkę inny taki styl strzelania, po prostu jakby to powiedzieć bardziej realistyczny. To daje też naprawdę duży plus, nawet nie wiem, czy tutaj nie lepiej się strzela niż w Call of Duty, bo tutaj wiecie, ta broń nam naprawdę w tym ręku lata, no i jest to w miarę ciekawie zrobione. Też przez całą rozgrywkę mieliśmy do czynienia z takimi misjami nietypowymi, jak ja to nazywam. Byliśmy na pokładzie czołgu, z tego co pamiętam, chyba lataliśmy też dronem i namierzaliśmy tam w parę takich punktów. Bywały takie misje, żeby coś z powietrza rozwalić lub z jakiegoś innego urządzenia lub maszyny. No to po prostu gra jest taka bardzo urozmaicona, co też się nie nudzi graczowi. Czyli kolejny duży plus. No i jeszcze jakie mogą być tutaj plusy? Ogólnie grywalność, fabuła, no to tutaj jest też na dużym plusie. Powiem tylko tyle, że ta muzyka w tej grze jakoś mi ona tutaj tak nie przepasowała, dlatego że w niektórych sytuacjach miałem wrażenie, jakbym grał w RPG-a, naprawdę. Muzyka była jakby z jakiegoś Wiedźmina lub Gothica lub jakiejś innej jeszcze gry typu Skyrim. Takie miałem wrażenie, ale oczywiście to nie jest jakimś strasznym minusem według mnie.
Tylko takie miałem nieraz odczucia. W ogóle całe menu, moi drodzy, jest jak dla mnie z wyglądu przypomina mi takie menu jakby pod multiplayera. No jak sami wiecie, w Battlefielda Bad Company 2 można grać w wersji multiplayer przez neta, co też jest dużym plusem w zasadzie, no bo niektórzy po prostu lubią sobie pograć przez neta ze swoimi przyjaciółmi, no a ta gra oferuje nam właśnie takie możliwości. Do tego widzę, że tutaj mam na pulpicie dodatek jakiś, Wietnam. Może go jakoś rozkminię, może gdzieś zakupię, to sobie jeszcze pogramy w kolejnych odcinkach. Może jakąś stworzę kolejną taką, wiecie, serię właśnie z dodatku Battlefield Bad Company 2 z Wietnamu. Kto wie, kto wie. No i naprawdę mogę o tej grze dobrze wspominać i dobre słowa po prostu <laughs> nieść dla ludzkości, że tak powiem, bo naprawdę gra jest warta polecenia, warto w nią grać i jestem pod bardzo, bardzo dużym wrażeniem, a szczególnie pod tym dubbingiem. Przez to naprawdę milej, milej się gra w tą grę. No i co bym więcej mógł o tym powiedzieć? No, jak dla mnie same plusy, minusów raczej tutaj nie widzę. No i też oczywiście fajna fabuła. Fajna fabuła. Jestem naprawdę ciekaw, co się dzieje w kolejnych wersjach gry Battlefielda, bo nie wiem dlaczego, ale nigdy nie grałem właśnie w tego Battlefielda i bardzo żałuję. No ale w końcu musiałem zacząć, moi drodzy. Dobrze, więc ja wam bardzo dziękuję za uwagę, no i zapraszam już jutro po jakąś kolejną serię, moi drodzy. Jakąś wam tam wymyślę. To by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć!